Jak myślicie, kiedy jako ludzie doszliśmy do wniosku, że gady i płazy jednak wcale nie biorą się po prostu z powietrza? Powiem Wam tyle, później niż mogłoby się to wydawać. Jeśli interesują Was odpowiedzi na tego typu pytania, a przy okazji lubicie ładnie wydane książki, to bierzcie się za przepis na człowieka Dawida Myśliwca. Gdyby nie jej oprawa, to moim zdaniem ta książka naprawdę wyglądałaby jak jakiś taki podręcznik starodawny, z osiemnastowieczny na przykład do biologii i przy okazji jest po prostu przyjemna w odbiorze. Z takim zastrzeżeniem, że wiedza w niej zawarta to raczej wiedza szkolna z dodatkiem historycznych elementów. Niemniej w środku znajdziecie naprawdę wiele ciekawostek na temat ludzkiej biologii. Ten, te elementy historyczne mnie osobiście po prostu najbardziej interesowały, także jeśli czegoś takiego szukacie, to to jest naprawdę fajna rzecz. Jak myślicie?